Cześć widzowie, dzisiaj sobie poprowadzimy pociąg. Możecie sobie przeczytać. Dzisiaj sobie poprowadzimy E914. Tak wygląda. Na stadion jedziemy, widzowie. Narodowy. Jedziemy stadion narodowy. Dobra, widzowie, jedziemy. Co jest? My nie jedziemy? Widzowie, nie jedziemy. No. Coś popsute jest. I teraz. O. Limit 160, nowy limit 0 na godzinę. Co? Mam pomarańczowe, tak? Zobaczymy. A tam się mamy zatrzymać, tam stacja, widzowie. Pierwsza. Jedziemy. Tu mam pomarańczowe. O, mam pomarańczowe jak coś. No nie było czerwone, naprawdę to było pomarańczowe. Tam jest czerwone. O, wagony. Tam są. Jem. Patrzcie, widzowie, jak jedzie.
Ale długi, widzowie. Co jest? O, koniec, dobra. Gdyby się tutaj zatrzymać. W samym końcu. To jest takie długie, widzowie, jak widzieliście. Dobra. Zatrzymanie na stacji. Jak wejdą kibice. Więc zobaczymy, widzowie, czy się zmieściło całe. No i to taki długi wagon. Dobra, zobaczymy, czy się zmieściło. Jeszcze mam dwa stacje. Tu jest peron trzeci, tor pierwszy. Chyba się zmieściło całe. Uwaga.